Pamiętajcie, że macie jeszcze tylko 2 dni eventu Team Rocket, także zróbcie na przykład to, co ja zrobię teraz, bo jak zapomnicie, to będziecie żałować. Charge TMK i Frustration. I teraz już sobie możemy ustawić tutaj na spokojnie elitką. Właściwie przez to, że jest event, to mogłem to zrobić od razu. Od razu mogłem użyć Elite TM-ki, ale chciałem wam tak po prostu zobrazować i przypomnieć, że inne Pokemony, na których nie będziecie używać elitki, to też po prostu, żebyście pamiętali zmianie tego movesetu, jakim jest Frustration. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, dzieje się bardzo dużo, także może zacznijmy od tego. Event Dark Flames zaczyna się 29 czerwca o 10 czasu lokalnego, kończy się 2 lipca o 20. Krótki event. Wraz z eventem premiera Turtonatora albo Turtonator, jak ktoś woli mieć taki akcent amerykański. Ten Pokémon ma od razu nowego Shiny. Ja bym go porównał do Druddigona. Druddigon też był jednostopniowym Pokémonem, czyli bez ewolucji, bez preewolucji, który jak wyszedł Shiny, to był tylko na rajdach do zdobycia w tej formie Shiny. Jak ktoś lubi wywalać pieniążki na Shiny Pokémona na rajdzie, no to powodzenia i wesołej zabawy w tym Shiny Huntingu. Ja nie wiem, może raz na jakiś czas takiego rajda sobie zbiję. For fun.
Ale słuchajcie, nie tylko kolekcjonowaniem słodziutkich Pokemonków człowiek żyje, bo możesz też kolekcjonować epickie mechy. I dlatego jestem wdzięczny Mech Arena za wspieranie rozwoju kanału i za sponsorowanie tego odcinka. Mech Arena jest super epicką grą typu strzelanka, w którą możesz grać zarówno mobilnie, jak i na kompie. Jedną z moich ulubionych rzeczy jest możliwość kolekcjonowania różnych mechów. Spójrzcie tylko na te kolekcje, mam tutaj kilka naprawdę fajnych sztuk. Na przykład taka, Puma. Ten też jest bardzo fajny, bo może leczyć i uzbroiłem go w takie wyrzutnie samonaprowadzonych rakiet. Naprawdę spoko. O, ktoś do nas wali, słuchajcie, postawmy tarczę szybko, dobra, i walmy go z lasera. Dwa lasery na raz. A, usmażony, usmażony, słuchajcie, jak kaszanka na grillu. Sięgniemy go, tak jest, sięgamy, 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 dawaj, smażenie, smażenie, smażenie. Patrzcie, tam jeszcze dostałem taki ogień, nie? Dawaj, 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 byku, ściśniemy ich, damy radę. Zaszli nas od tej strony, przeszli naszą tarczę, szybko, szybko. Dobra, teraz może wjedziemy tym, co potrafi leczyć. O, rakiety się włączyły, dobrze, patrzcie, jak dostał rakietami. Te rakiety to potrafią. Rakiety, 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 jest, rakiety odpalone. I mamy to zwycięstwo. Wow. Słuchajcie, w tym miesiącu Mech Arena wprowadza event w tematyce sci-fi. Będą nowe mapy, nowe bronie takie jak Chain Gun, potężny, ofensywny mech Scorpius i więcej. Ale wiesz co najlepsze, ta gra jest całkowicie darmowa na Androida, iOS i PC-ta. Jeśli użyjesz mojego kodu QR albo linka w opisie do ściągnięcia gry otrzymasz darmowy starter pack o wartości $15. Jeśli będziesz szybki, możesz nawet dodać mnie do znajomych w grze. To jest moje Mech ID i widzimy się w Mech Arenie.
Na rajdach jednogwiazdkowych te poczki, na trzygwiazdkowych te, w tym oczywiście Turtonator wspomniany wcześniej, na dziko te Poczki, z których jest ciekawy może Litwick. Dla mnie w sumie Numel, bo bym chciał Shiny zdobyć. Jakoś tak się złożyło, że go nie przywiozłem Shiny z GoFestu w zeszłym roku. Oprócz tego na rajdach pięciogwiazdkowych Heatran, a na Mega Mega Sableye. Tak sądziliśmy już od dawna, że będzie ten Mega Sableye. Ja już jestem tam przygotowany z tymi, mam takiego Lucky Shiny przygotowanego pod tą Mega Ewolucję. Z Field Researchy te Pokemonki. Tutaj, żeby nie było, że cisnę Niantic niepotrzebnie. Z Field Researchy też można zdobyć te Turtonatory. Okej. Pytanie, jakie są Field Researche? Czy wygraj 3 rajdy, czy coś, co można zrobić, powiedzmy, za darmo? Nie jest tak, że dali go tylko i wyłącznie za paywallem. Bonus eventu: 25 dodatkowego expa za rajdy, 3 dodatkowe candy za rajdy, 1 dodatkowy candy XL za rajdy. Zespół R będzie miał częściej ogniste i mroczne Pokemony. Wybierz ścieżkę, która da Ci bonus. Incense będzie mieć większą szansę na zwabienie ognistych Pokemonów lub Incense będzie mieć większą szansę na zwabienie mrocznych Pokemonów. Będzie czasowy research i Collection Challenge, który da Ci 100 Houndoom mega energii. Taki evencik, no przyzwoity, bo w sumie jest nowy Shiny, nowy Megas. Całkiem ciekawe poczki można Shiny złapać na dziko. No taki powiedziałbym 8 na 10, mocno 8 na 10 evencik. I mamy również event zespołu R, który jeszcze trwa 2 dni, tak jak mówiłem na początku filmu, gdzie zdobywamy Shadow Regirocka od Giovanniego. Czy jest Wam potrzebny ten Shadow Regirock? Nie. Natomiast liderzy mają nowe line-upy, to są ich line-upy Pokemonków. Sierra może mieć Shiny Shadow Geoduda, Cliff Shiny Shadow Aerodactyla, Arlo Shiny Shadow Aipoma. W jajkach 12-kilometrowych, przypominam, podczas tego eventu aktualnego, który jest teraz już w tym momencie, można trafić Shiny Panchama. Fajny jest ten Shiny, bardzo bym go chciał, ale jajka dwunastki, no może dzisiaj w tym odcinku, no nie przejdę 12 km od razu w tym odcinku, bo ten odcinek by trochę za długo trwało jego nagrywanie, bym go nie zdążył dzisiaj wrzucić, ale może chociaż zawalczymy z jakimś zespołem R, żeby chociaż zebrać te jajka dwunastki. I jedną z dużych zalet eventu zespołu R, który właśnie trwa, jest to, że mamy nowego Shadow Pokemona w grze. Właściwie kilka nowych Shadow Pokemonów, ale najciekawszym z nich jest Shadow Gible. Tak, od tej pory Shadow Gible również jest na liście Pokemonów, które mogą być Shadow w tej grze, co bardzo tutaj zmienia sytuację w Pokémon Go, bo przecież Garchomp jest jednym z najpotężniejszych Pokémonów typu ziemnego, no i w momencie oczywiście jak otrzymujemy jego wariant Shadow, no to jest on jeszcze silniejszy. Także w tym momencie oczywiście na pewno topka poczków typu ziemnego, zwłaszcza nie Megasów, nie Legend, to już na pewno. Zbijmy sobie tego Rocketa. Tutaj mój zwykły team, który zazwyczaj biorę na Rockety, jest troszkę mało przydatny, ale jakoś to przeżyjemy, słuchajcie. No, ten mój uniwersalny team poczków na zespół R. Zawsze nim wygram, ale nie zawsze jest to najbardziej optymalne, co da się zrobić. To jest taki team trochę na leniucha, gdzie po prostu nie chce mi się zastanawiać, co innego wziąć. Ale jeszcze mi się chyba nie zdarzyło, żebym nie mógł zwykłego grunta nim pokonać. Raczej jest to niemożliwe. No i dobra, mamy mini progresik, bo dostałem już tego questa, czasowy research. To jest ten, z którego otrzymujemy Carbinka. I ten research Jak ktoś się zastanawia, skąd go wziąć i czemu ja go mam. Jeśli kupisz bilet na globalny GoFest tutaj w sklepie gry za 69,99 do tej daty, no to dostaniesz gratis właśnie ten questik, który właśnie w tym momencie robię. Nie żeby to było jakieś mega, mega bardzo potrzebne, no ale zawsze fajnie mieć tego karbinka trochę wcześniej w Pokédexie niż inni. Oho, tu jest Arlo pod barem mlecznym. Zajadał się, słuchajcie, z chaboszczakiem. I właśnie, najciekawsze jest to, że mamy Shadow Gibla, no i też ten nowy Shiny w jajkach dwunastkach. Powiedziałbym, że jest w miarę ciekawy w tym aktualnym evencie, ale z drugiej strony oni tak trochę bardzo na raty wypuszczają te Shiny w tych dwunastkach. Zauważyliście, że kiedyś tam wyszedł ten Bisharp, kiedyś tam ten Vullaby. Nie wiem, moim zdaniem tak polowanie na te shiniaczki w dwunastkach to jest <laughs> bardzo trudne wyzwanie, bo najpierw musisz zebrać te 6 fragmentów, potem musisz łoić tych liderów i tak naprawdę jaka jest szansa, że dropniesz w ogóle tego poka, którego chcesz z tej dwunastki i potem jaka jest szansa, że on będzie shiny? No raczej niska, także to jest takie wyzwanie bardziej dla masochistów, powiedziałbym, zbieranie <laughs> tych shiny nowych z dwunastek, ale wiem, że niektórzy lubią takie wyzwania. Ja wychodzę z założenia, że w sumie prędzej czy później, no i tak czasem te dwunastki zbierasz, i tak czasem je wykluwasz. Za rok dalej te poczki, które już są shiny, to dalej będą shiny, a jeszcze pewnie będzie więcej różnych innych shiny w tej puli, a może jeszcze nawet dadzą jakiś event, gdzie będzie większa szansa na te shiny, albo będą one jakieś łatwiej dostępne w jakichś innych jajkach, więc tutaj ja bym się bardzo nie fiksował osobiście na punkcie tego Shiny Pangoro. Jest ładny, jest fajny, ale bez pośpiechu. Nie od razu Rzym zbudowano. I to samo powiem Wam z Turtonatorem w kolejnym evencie, który zaczyna się 29. Ta sama historia. Darmowe z questów, pewnie, a nuż się trafi. Ale płacić tutaj specjalnie, wydawać raid passy, żeby robić nie wiadomo ile tych rajdów na niego. To już były takie historie, nie wiem czy pamiętacie, z Rockruffem, już były takie historie z Shinxem, ludzie właśnie polowali na tego Shinxa Shiny. Szansa tam była 1 do 500, kurczę, na tych rajdach jednogwiazdkowych, ale raid passy grubo leciały. A potem się okazało, że Niantic i tak dał go wszystkim na CD. Także tutaj no przyjąłbym starą, dobrą, studencką zasadę. Bez spiny są drugie terminy. A w przypadku Pokémon Go, no to są jeszcze trzecie terminy, czwarte terminy, piąte terminy. W sumie ten recykling shiny cały czas postępuje i de facto nigdy się nie kończy. No, także tych jajeczek dwunastek sobie będziemy zbierać. Fajnie by było zrobić w sumie unboxing 12 dwunastek. Nie obiecuję, ale spróbuję. Ale komuś hamulce tam piszczą. Jesus, Marian! Dobra, wiem, że dzisiaj jest zakończenie roku chyba, bo widzę dzieciaki w jakichś galowych mundurkach. Moja córka miała wczoraj, ale to w przedszkolu jest chyba w inny dzień. Także jak dzisiaj zaczynacie wakacje, to <laughs> wesołych wakacji. Dużo poksów. I pamiętajcie, żeby tylko nie siedzieć w chacie, ale też korzystać z tego, nie? Ciepełka, słoneczka. Akurat dzisiaj burze są, ale właśnie poksy to jest dobry sposób właśnie na to, żeby nie siedzieć cały czas w chacie, tylko też trochę pochodzić, złapać świeże powietrze, spędzić czas z kumplami. Także tego Wam życzę i wesołych wakacji. Obejrzyjcie inne filmiki na moim kanale.